Cyk, kamera ruszyła i już jestem z Wami. Witam Was serdecznie. Kolejne nagranie na Domidrewno i ruszamy z pracą przy przygotowaniu, słuchajcie, szablonów do tych krzeseł ogrodowych. Przypomnę, szablon wygląda następująco. Czyli mamy dwa elementy. Wspólnie one, kiedy zrobimy taki prawy i lewy, powiedzmy, albo inaczej, sorry, to jest jakby ten prawy i prawy z, z tego pionowego i poziomego. To razem mają w granicach dziewięćset piętnaście milimetrów. No i tu jest, tu jest, tu jest kurde problem, ponieważ H N C obrabia osiemset dwadzieścia milimetrów, a nie dziewięćset piętnaście. No więc zrobimy tak, że przygotuję szablon, podzielę go na pół, tak, żeby można było go w łatwy sposób zmontować. I ten szablon wykonam na C N C, pewnie ze sklejki, no sklejka B M D F, coś takiego. <clears throat> I to będzie szablon, który będę używał później do trasowania i do wycinania tych elementów. Czyli będzie to szablon do pracy z frezem, z łożyskiem. Wiecie, o co chodzi. Teoretycznie można byłoby to wydrukować na przykład jeden do jeden, nakleić, wyciąć na taśmówce, podszlifować ładnie te elementy, ale skoro mamy maszynę, no to ona ma to robić, a nie ja, a ja zajmę się czymś innym. Więc na razie sprzątam stół, odpalam komputer, pokażę Wam, na czym polega ten myk, który muszę tutaj zrobić, żeby ten szablon się trzymał, się, się trzymał razem, a później wrzucamy na frezarkę, frezujemy i zobaczymy, czy to w ogóle ma sens, co wymyśliłem. Ruszamy z pracą. No i zobaczcie teraz, jak to sobie wymyśliłem. Skopiuję sobie tylko tutaj jeden ten rysunek na nowy dokument. Tak, gdzie on wpadł? Tutaj. Obrócimy go sobie, przesuniemy i to jest ten nasz element, którym się teraz zajmiemy. Zobaczcie. Copy, paste, skopiowałem sobie. Jeszcze raz, czyli mam takie trzy elementy. I teraz to, co jest niepotrzebne, mogę ewidentnie od razu wyrzucić, prawda? Czyli zobaczcie, ciach z tej strony i ciach z tej strony. Następnie ten element dolny obrócimy sobie O sto osiemdziesiąt stopni chciałem powiedzieć, ale nie. Obrócimy sobie mirrorem, tak? Czyli lustrem. Dobra. To już jest nieźle. A teraz to mogę sobie przesunąć już na dokument. No i oczywiście teraz mi się to już mieści. Ale to nie koniec pracy, ponieważ ten element, o właśnie ten, który tutaj widzicie, on się e, jest przerwany, nie ma tak naprawdę końca. I ten również. Więc zrobimy kolejną rzecz. Skopiujemy sobie, stworzymy nową warstwę na chwileczkę. Dobra, niech sobie będzie tak. Skopiujemy sobie to na tą nową warstwę. Wyłączymy ją. I teraz mogę wykasować rzeczy, które mnie, które mi są niepotrzebne. Czyli to, i to, i to. Przy tym rysunku również. To, to i to. Dobra. I zobaczcie teraz. Mamy taki rysunek, ten i tutaj już jest to wszystko ładnie pozamykane. Jeszcze nie, to będzie, to będzie chyba wszystko. Dobra, to sobie odsuniemy. No i teraz sprawdźmy, czy to możemy tak pracować na tym, czy też nie. Co zrobimy? Zaznaczę sobie najpierw te dwa obiekty mniejsze i to wszystko wybierzemy kieszeniowo na połowę grubości materiału, czyli dziesięć milimetrów. Może być frezem szóstką, nie ma sprawy. Cyk. Lecimy. Tak to wygląda. Wracamy z powrotem do naszego dokumentu. Zaznaczam obrysy i tym razem pojedziemy po linii na powiedzmy osiemnaście milimetrów, bo nie chcę na całą głębokość, tam nie mam podkładki tak naprawdę. Na zewnątrz oczywiście. I to wszystko kalkuluj. Cyk. I to jest takie coś. Mogę Wam jeszcze pokazać tak, żeby zrobić to na przelot.
A, tak. Teraz to mogę wyrzucić i zobaczcie. To jest nasza układanka. Mega proste, nie? Powiem szczerze, ja to robię pierwszy raz tak naprawdę. Ja sobie ten kształt tutaj, który widzieliście, ten kształt taki, po prostu go sobie narysowałem. Jak to zrobić? No zobaczcie. To jest akurat również banalne, mega banalne. Rysujemy sobie jakiś kształcik, powiedzmy, no żeby było ładnie, piętnaście milimetrów. Teraz do tego sobie dorysujemy coś takiego i całość zamkniemy w kolejny element. I teraz wycinamy to, co jest niepotrzebne. O, tutaj mogło być troszeczkę to bliżej. Ok. Teraz to sobie wycinamy i zostanie nam połączenie. <coughs> Przepraszam. Pozostało nam tutaj połączenie w tych miejscach o pięć milimetrów, może sześć. Zobaczmy. Cyk, cyk, cyk i cyk. I to jest nasz kształt, który będzie służył nam do połączenia tych dwóch elementów. Easy. Dobra, wracamy w takim razie na maszynę. Frez, którym się posłużę, to będzie szóstka spiralna, pełnowęglikowa. Faktycznie taki sprzęt do katowania. Można wtedy jechać dosyć szybko i nie przejmować się, żeby, że, że coś się tutaj wydarzy. Kwestia mocowania materiału. Tutaj akurat też nie mam problemu, bo materiał jest większy, więc mogę zrobić to tak jakby przelotowo. Będzie frezowane w środku, a po zewnętrznych, na zewnątrz mogę spokojnie się przypiąć. Cztery łapy spokojnie wystarczą. No i cóż. <coughs> Sorry, nadal moje gardło nawala. Później oczywiście zaczyna się praca. Wypadałoby być czasami przy takich maszynach i zobaczyć, czy wszystko gra. Ja tutaj przyznaję się bez bicia, może nie tyle popełniłem błąd, a może dałem, słuchajcie, na początku zero na dole materiału, a zamiast na jego gór, górze. Chyba mi się wydaje, coś, coś pomieszałem. W każdym razie poszło chyba ze cztery milimetry niżej niż powinno, ale dobra. Byłem, widziałem, zatrzymałem, poprawiłem się, no i tyle. I później można to już zasuwać. No oczywiście tutaj Czym, czym lepszy odciąg, tym mniej sprzątania później, nie? Po pracy. Więc tutaj zawsze też staram się, chyba że mówię, czasami też znowu nagrywam film, żebyście widzieli, no więc wtedy pracuję bez odciągu i no, jest jak jest. Ale wiadomo, że lepiej ten odkurzacz mieć włączony, czy podłączyć to do dużego odciągu. Odkurzacz po prostu jest czyściej, ładniej. Dobra, tutaj mam ten materiał za duży, w sensie ta, ta płyta była dużo większa, więc nie, nie będę tego w całości pakował na taśmówkę dokładnie, żeby pocinać ten nadatek. Najprostsza metoda mi znana, akcja błysk. Tutaj akurat miałem założoną dosyć szeroką taśmę, więc już nie chciałem kombinować. Trzeba wtedy się troszeczkę więcej napocić, bo tutaj promień skrętu jest dosyć mały. Rachu ciachu i prawie gotowa. Kwestia, pamiętacie, było osiemnaście milimetrów, a materiał dwadzieścia. dwa milimetry na dole jest zostawione, więc najprostsza znowu za nami metoda palcowy z łożyskiem i jedziemy po kopiale. To jest akcja błysk. Te minimalne powyrywania, szlifierka, pasujemy i słuchajcie, pierwszy element gotowy. Zrobione jak należy. No i słuchajcie, temat zakończony. Szablony, zobaczcie, jak się składają. Pomysł jak najbardziej wypalił. Mogę sobie to złączyć. Zaraz tutaj oczywiście pojawi się klej, czyli mamy tak naprawdę połączenie zakładkowe, ale z tym elementem łączącym ten zamek po prostu, myślę, że to jest sens dodawać, bo wtedy się to po prostu nie może rozłączyć w żaden sposób. Oczywiście jak dodam klej, no to siłą rzeczy się nie rozpadnie, ale po co kombinować z ustawianiem tego w pionie, jak dodanie takiego zamka to jest banał dla programu oczywiście, nie? Więc jeden element, drugi element, sklejam to, zostawiam aż przeschnie, później może nawet sobie wrzucę na strugarkę, bo to jest sklejka dwadzieścia milimetrów, więc naprawdę sporo. Zrobię z tego, nie wiem, osiemnaście na przykład, czy dziewiętnaście, żeby tylko ładnie sobie zebrać z jednej i z drugiej strony i szablony gotowe. Czyli dzisiaj kończymy z tym filmem. Zapraszam Was już na kolejny odcinek z tej serii i będziecie widzieć dokładnie krok po kroku, jak powstają te bardzo fajne krzesła ogrodowe. Na razie, cześć!